Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA dwadzieścia trzy. Przed nami ostatnie spotkania sezonu dwa tysiące dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego. Jesteśmy już naprawdę w odległej przyszłości w tej karierze, swoją drogą. Więc tak, jeśli chodzi o kalendarz, no to ostatnie kwietniowe spotkanie to spotkanie z Leicester. No a potem jeszcze cztery mecze w maju, gdzie będziemy grać między innymi z Arsenalem, z Manchesterem City, więc z mocnymi drużynami. No i nie oszukujmy się, tak naprawdę szans na europejskie puchary już nie mamy. Musielibyśmy wygrać wszystkie mecze, które zostały do końca, a naszym rywalom musiałyby tutaj naprawdę fatalnie wychodzić te najbliższe spotkania, musieliby przegrywać. Widzimy, że Allen jest gotowy do zmiany pozycji. Zobaczymy, czy to na niego jakkolwiek wpłynie, choć wydaje mi się, że nie. No i zostaje ta sama ocena, jaka była. A jeśli chodzi o to, w co my tutaj możemy iść, widzimy w ogóle, że słabiej tutaj wygląda ten jego rozwój jako skrzydłowego, ale na razie przy tym zostańmy. Niech idzie w fałszywego skrzydłowego, poprawi trochę strzelanie, no a potem najwyżej wrócimy z nim na ofensywnego pomocnika, jeżeli tam się lepiej czuje. No i go po prostu wtedy prawdopodobnie sprzedamy, no bo to nie jest pozycja, która by nas interesowała, no chyba że na przyszły sezon, czy w ogóle na przyszłość będziemy chcieli coś pozmieniać w tych naszych formacjach, co w sumie jest całkiem prawdopodobne. Esteves wciąż nie jest dogadany z żadnym klubem, na których oferty się zgadzaliśmy, więc robimy w ten sposób. No i jeśli Borussia się na takie warunki zgodzi, no to będzie miał naprawdę duży wybór Esteves, gdzie będzie chciał odejść. My natomiast przechodzimy do spotkania z Leicester. szesnasty zespół w tabeli, mam nadzieję, że sobie z nimi poradzimy. Wyjdziemy dokładnie taką formacją, jaką mamy, więc ofensywnie spróbujemy tutaj pójść na Leicester. No i co? Żadnych zmian, szybka symulacja naszym najmocniejszym składem, gramy ze słabym zespołem, wygrywamy. Sambi, B T strzelają dla nas bramki, przedłużają nasze nadzieje na to, że jeszcze jesteśmy w stanie cokolwiek ugrać w tym sezonie, no ale wiemy, że będzie to bardzo, bardzo trudne. Ocena znowu spada niestety w oczach zarządu. Miejsce dziewiąte w tabeli. Czy cokolwiek się zmieniło? Zobaczmy, jak tam miejsce szóste. Aston Villa. No i zbliżyliśmy się w sumie do tego miejsca szóstego, więc tak jak mówię, nadzieje jeszcze są przedłużone, no ale teraz bardzo trudny rywal, a my musimy wszystko jak leci wygrywać teraz. Yy, Okej, wciąż w szatni nie najlepsze nastroje. Yy, no ale mam nadzieję, że one będą się poprawiać, chociaż trudno o to przy wynikach, które osiągamy niestety. Dogadana sprzedaż również do Borussii, więc to akceptujemy. Kolejny klub, z którym Esteves może się dogadać, no a kogo wybierze, no to pewnie niedługo się przekonamy, jeżeli w ogóle kogoś z nich wybierze. Arsenal to jest piąty zespół w tabeli. Myślę, że na nich wyjdziemy sobie akurat tą formacją. I czy chcemy cokolwiek zmieniać? Wydaje mi się, że nie. Wyjdziemy dokładnie tymi zawodnikami, dokładnie tym składem. Bardzo mocno zmęczony Arsenal. Mam nadzieję, że to wykorzystamy, bo to jest ogromna szansa, która się przed nami teraz otwiera. Zobaczmy, jak nam wyjdzie ten mecz.
Remisujemy. Niestety tylko remis. Bardzo wyrównany mecz, jeśli chodzi o statystyki, bardzo wyrównany również jeśli chodzi o wynik. No ale remis nam nic nie daje i tak naprawdę przekreśla już nasze ostatnie szanse na to, żeby jeszcze gdzieś tam wyżej yy, się znaleźć. Więc przechodzimy dalej do meczu z West Bromem. To jest, widzimy, siedemnasty zespół w tabeli. No więc tutaj powinniśmy spokojnie sobie z nimi poradzić. Beatty troszkę zmęczony, więc nasz kapitan dostanie wolne. Tutaj wejdzie Day za niego. Ewentualnie może oni się tutaj zamienią. Yy, Okej. Scarlett niech dostanie szansę na skrzydle. Jest bardzo szybki, więc powinien sobie tam poradzić, a opaska kapitańska wędruje do Magnusona. Tak to robimy. Yy, no i co? Szybka symulacja. Ofensywnie wychodzimy po raz kolejny i z West Bromem wygrywamy dwa do jednego. Ok, Sambi i Banks strzelają bramki. Statystyki bardzo fajne. No widzicie, no na koniec sezonu wygląda to już nieco lepiej. Poradziliśmy sobie dopiero co z Liverpoolem ostatnio. Mam wrażenie, że znowu na dobre tory wchodzimy, tylko niestety za późno. Niestety za późno i to jest ten problem. Timon będzie chciał odejść. Yy, no i tak naprawdę, aha, na wypożyczenie chciałby odejść. No nie no, mi się wydaje, że my go pożegnamy definitywnie, bo on już nam nie jest potrzebny, no mówiąc szczerze. Kolejne spotkanie dotyczące formy, ale mam nadzieję, że to nie wpłynie na nasze ewentualne zwolnienie. Gramy z Newcastle. Jesteśmy wciąż na dziewiątym miejscu w tabeli. No i widzimy, że straty punktowe są na tyle duże, że na tym dziewiątym miejscu bardzo możliwe, że już zostaniemy. No nie jest to zdecydowanie miejsce, którego oczekiwaliśmy przed sezonem, ale nic na to nie możemy poradzić. Czy Jensen może zagrać w ataku? No teoretycznie może. Dobra, dajmy mu tutaj szansę, chyba że zamienimy ich tutaj. No nie, Banks nie za bardzo. Dobra, więc zostawmy to w ten sposób. Szybka symulacja i z Newcastle u siebie przegrywamy. No więc zdążyłem powiedzieć, że wkraczamy na dobre tory, ale jednak nie. Jednak nie są to wciąż dobre tory. Banks i Jensen strzelają bramki. No a ta porażka, można powiedzieć, że tak, no definiuje po, poniekąd ten cały nasz sezon, który naprawdę nie był dobry. On naprawdę nie był dobry. Bardzo rozczarowujący. Przechodzimy sobie do raportów zwiadowczych. Nie będę nawet tutaj odrzucał tych zawodników, tylko po prostu przejrzę. Nikogo ciekawego tutaj nie ma. Jeśli chodzi o piłkarzy z Islandii, widzimy tego Bjarkiego Hansena, który ma świetną ocenę początkową, fajną wartość, słaby potencjał, ale przy tej wartości ja go podpiszę. Jeśli chodzi o resztę, no to ten wygląda w miarę, no ale nie, no słaby potencjał, wartość nie jest aż tak dobra, więc tutaj sobie go akurat odpuścimy. A jeśli chodzi o Anglików, no to tutaj wydaje się, no ten ewentualnie, No ale chyba, chyba jednak nie. To jest za słaby poziom już w tym momencie dla nas. Przy czym mamy przecież pełno i tak tych juniorów, więc przechodzimy sobie do szkółki, żeby zobaczyć tego jednego. Hansen, no ma fajną ocenę początkową, więc myślę, że dobrą decyzję podjęliśmy, podpisując go. Środkowy obrońca, metr osiemdziesiąt dwa. Czy rzeczywiście środkowy obrońca? Wydaje się, że tak. Więc w co byśmy tutaj poszli? W defensywnego albo w ścianę. W ścianę może pójdziemy z nim na razie. No i zobaczymy, jak się będzie tutaj rozwijał. No więc przechodzimy sobie dalej do ostatniego meczu tego sezonu. Kolejna oferta z P S G, tym razem, tym razem za S T V S A, a on wciąż żadnej oferty nie przyjmuje. Yy, więc tak, tutaj czterdzieści dwa miliony od P S G, chociaż chcemy za niego. Zobaczymy, czy się na to zgodzą. No a my lecimy dalej. No i mamy spotkanie z Manchesterem City. Mamy również tutaj informację, że prognozy nie są obiecujące. No to już od dawna bardzo się nam wyświetla, już do tego zdążyliśmy się przyzwyczaić. No i bierzemy udział w tej ostatniej konferencji prasowej tego sezonu. Jak wasz zespół podejdzie do pozostałych spotkań? No tego ostatniego spotkania konkretnie. Nie no, dobrze się bawić. Nie, zawodnicy muszą się wykazać. W ten sposób odpowiemy. No, dobra zabawa to by była, gdybyśmy kończyli sezon w top sześć. Jak podejdziecie do najbliższego meczu? Koncentracja oczywiście, to zawsze. No i pytanie numer trzy. Czy tym razem zwycięstwo będzie wasze? Yy... No co by tutaj odpowiedzieć? Już my im pokażemy. Okej, odpowiedzmy w ten sposób. No mówi, mówiąc w ten sposób o Manchesterze City, pokazujemy ogromną pewność siebie i, i trochę ryzykujemy, jakby nie patrzeć. No ale może akurat ten ostatni mecz nam wyjdzie. Czy mamy szansę w ogóle jeszcze awansować jakkolwiek? No nie. Na dziewiątym miejscu zostaniemy, chyba że jeszcze Wolverhampton nas wyprzedzi i spadniemy na dziesiąte. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Yy, zagramy sobie tą formacją. No i wychodzimy dokładnie tym składem, który tutaj widzicie. Ewentualnie za Cabango wprowadzimy sobie Cresswella. Wydaje mi się, że zasłużył, żeby wejść od pierwszej minuty w tym meczu. No i gramy z Manchesterem City. Czy ten ostatni mecz sezonu będzie pozytywnym akcentem, pozytywnym zamknięciem? Niestety nie. Przegrywamy, tak jak cały ten sezon jest dla nas, no niestety trzeba powiedzieć sobie szczerze, jedną wielką porażką. No i co, spadniemy jeszcze na dziesiąte? Nie, utrzymaliśmy się na dziewiątym. Tyle samo punktów co Wolverhampton, ale jedna bramka przeważyła, jeśli chodzi o bilans, yy, więc jesteśmy na miejscu dziewiątym. No, to nie jest złe miejsce teoretycznie, być na dziewiątym miejscu w Premier League. Yy, no ale nie takie były nasze oczekiwania, nie takie były nasze cele na ten sezon. No i widzimy też, że fatalna jest ocena od zarządu. Mam nadzieję, że utrzymamy posadę przede wszystkim. No i słuchajcie, przechodzimy sobie na razie dalej. Czekamy, czy będą jakieś wiadomości. Zobaczymy też, jak się potoczą europejskie puchary. Z czystej ciekawości sobie to oczywiście sprawdzimy. P S G nie jest w stanie zapłacić za S T V S A takich pieniędzy, jakich chcieliśmy. Okej.
Więc lecimy dalej i sprawdzimy sobie jeszcze oczywiście cały ten nasz zespół, jak się w tym sezonie spisywał, kto się, kto grał dobrze, kto zawiódł, to już niedługo, o tym niedługo się przekonamy. Ok, składamy kontrofertę Atletico Madryt, czekamy wciąż na te jego decyzje ewentualne. Ok, po wszystkich już tutaj powinno być spotkaniach europejskich, więc zobaczmy, jak to się w Europie w tym sezonie toczyło. Zaczniemy od Ligi Konferencji. I tutaj widzimy, że Olympique Lyon wygrał z Arsenalem trzy do jednego. Ok, lecimy do Ligi Europy. No i tutaj Tottenham dopiero po rzutach karnych z Ajaxem, dwa do dwóch w meczu. No to musiało być całkiem ciekawe spotkanie i powiem szczerze, spotkały się tutaj dwie drużyny, które bardzo pasują do Ligi Europy według mnie. Więc taki klasyczny finał Ligi Europy, gdzieś patrząc na moc tych drużyn, że tak powiem. No a jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, zobaczmy, jak tutaj to wyglądało. No i tutaj mamy dosyć niespodziewane zwycięstwo Juventusu, który pokonał Barcelonę dwa do jednego. Więc tak to tutaj wyglądało. W półfinałach widzimy, że Barcelona wyeliminowała Milan, a Juventus wyeliminował Real. Okej, tak to się przedstawiało w europejskich pucharach. No i ogromna szkoda, że kolejny sezon to będzie sezon znowu bez nas w tych europejskich puchar-, pucharach. To naprawdę jest dla mnie no, ogromnym zawodem. Jeśli chodzi o tych naszych juniorów, ja myślę, że to jest dobry moment, żeby ich wszystkich przenieść do drużyny seniorskiej i po prostu dać do wypożyczenia. Zobaczymy, jak się będą chłopaki rozwijać. Więc mamy tutaj zastrzyk takiej świeżej, młodej krwi. Przechodzimy sobie do zespołu. Poustawiamy sobie to wiekiem, żeby było łatwiej. No i Davis do wypożyczeń, Ruben do wypożyczeń, Allen również, no i Hansen tak samo. Ok, to mamy załatwione. No i myślę, że to jest dobry moment, żeby przejść do, do czego? No właśnie, do oceny naszego zespołu, jak on się spisywał w tym sezonie. No ciekaw jestem tych statystyk, powiem szczerze. I widzimy, że Ferguson ocena sześć i pół. Jak na bramkarza to nie jest zbyt wysoka ocena, ale co jest ciekawe, Ferguson zaliczył w tym sezonie jedną asystę jako bramkarz. No, ciekawa sprawa, naprawdę. dziesięć czystych kont, no nie jest to zły wynik, też nie jakiś spektakularny. No ale jego ocena ogólna, no średnia, powiem szczerze. Ramsey sześć dwa, to nie był dobry sezon w jego wykonaniu, trzeba to sobie powiedzieć szczerze. Yy, trzy bramki, osiem asyst, no od środkowego pomocnika na tym poziomie grającego, no oczekiwałbym nieco lepszych wyników. osiem asyst jest ok. Nie jest to jakiś porywający wynik, jest w porządku, trochę więcej bramek by było fajnie. No ale ogólnie widać było, że no nie wniósł do gry naszego zespołu tyle, ile byśmy chcieli. Magnusson blisko siedem. To był dobry sezon Magnussona, no to jest najlepszy piłkarz naszej drużyny, siedemnaście bramek, dużo, jedna asysta, więc mało tutaj asystował.
Mm, no to był sezon na pewno dobry, tak jak już powiedziałem, no ale też byśmy od niego oczekiwali jednak nieco więcej i tej oceny na poziomie powyżej siódemki jednak, biorąc pod uwagę, jakiej klasy jest piłkarzem. Hiki sześć dwa. No, nie spisał się zbyt dobrze, no ale to też dlatego, że no, no tutaj cała drużyna będzie słabo oceniana ze względu na to, że to po prostu był słaby sezon całej naszej drużyny, więc na to też trzeba zwrócić uwagę. Trzy asysty, jedna bramka. No okej, no nie było tragedii, ale nie było też jakoś super dobrze. Sessegnon, no on na pewno zasługuje na wyróżnienie. Cztery bramki, trzy asysty, dziesięć czystych kont i naprawdę przyzwoita ocena sześć cztery. On się spisuje dobrze i z niego jestem zadowolony. B T sześć osiem, dziesięć bramek, siedem asyst. Myślę, że to był dobry sezon w jego wykonaniu. Troszkę się nam rozwinął, osiemdziesiąt dwa to już jest przyzwoita ocena. Natomiast musimy się zastanowić, czy nie chcemy w przyszłym sezonie zastąpić go kimś lepszym, bo jednak jest w tym momencie najsłabiej ocenionym zawodnikiem naszej drużyny, jeśli chodzi o ocenę ogólną. No i to jest problem troszkę, bo my musimy się rozwijać dalej. No a to jest też nasz kapitan, więc no to jest ten problem, że czy chcemy z niego rezygnować jako z kapitana, bo jeśli ma się stać rezerwowym, to opaska kapitańska prawdopodobnie trafi do Magnusona. No a B T już od paru ładnych sezonów jest naszym głównym kapitanem, więc będziemy musieli pomyśleć, co tu zrobić. Mavropanos, no piłkarz, którego bardzo broniłem i chciałem, żeby został, no a ocena, jak widzimy, bardzo kiepska, bo ocena ledwo powyżej szóstki naprawdę jest zła. Jeden gol, zero asyst, tylko sześć czystych kont. To nie był dobry sezon Mavropanosa. Porównajmy go do Tangangi, który wypadł jeszcze gorzej. No i to jest naprawdę zastanawiające. Ta nasza linia defensywy znowu po raz kolejny wyglądała bardzo źle. No zastanowimy się, co z tym zrobić, bo mamy też już tutaj, trzeba przyznać, dosyć zaawansowaną wiekowo yy, tą linię obrony, czy też właściwie środkowych obrońców głównych yy, w wyjściowym składzie. No i pomyślimy, czy tej dwójki nie będziemy chcieli wymienić na innych piłkarzy, albo przynajmniej jednego z nich. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym sezonie. Sambi sześć cztery, przyzwoita ocena, pięć bramek, sześć asyst. Nie był to porywający sezon, tak jak większości naszych zawodników, no ale był ok. Banks, no muszę przyznać, jestem w szoku widząc jego ocenę, bo ja go tak trochę nie doceniałem w tym sezonie. On tak niby trochę po cichu, ale zobaczcie, dwanaście bramek, osiem asyst, sporo też czystych kąt, gdy grał. No i ocena siódemka praktycznie. To był naprawdę świetny sezon Banksa i zobaczcie, jak on się niesamowicie w tym sezonie rozwinął od osiemdziesiątki, czyli oceny, która była jeszcze taka niepozorna, do oceny osiemdziesiąt sześć. Piękna sprawa, no to porównajmy do Beattiego, który tylko o dwa się rozwinął. A startowali przecież z tego samego pułapu, bo Beattie startował od osiemdziesiątki i Banks też startował od osiemdziesiątki. No i Banks rozwinął się dużo lepiej. Świetny sezon w jego wykonaniu, no i staje się naprawdę ważną postacią dla naszego zespołu. Cabango ocena sześć jeden, średni, bardzo średni sezon, nawet bym powiedział, zero bramek, zero asyst, mało czystych kąt. No to nie był dobry sezon w wykonaniu Walijczyka.
No i będziemy musieli też pomyśleć, co z nim zrobić. Jeśli chodzi o Scarletta, ocena bardzo wysoka, blisko siódemki, to był dobry sezon Scarletta, trochę się też rozwinął. No i strzelał całkiem sporo bramek, zwłaszcza w drugiej części sezonu, kiedy był nawet bardziej bramkostrzelny od Magnusona, więc ogólnie sezon na plus. Day sześć i pół, trzy bramki w dwudziestu dwóch spotkaniach to może nie jest dużo, ale myślę, że on też powoli fajnie się do tej drużyny wprowadza. To był jego pierwszy sezon tak naprawdę pełny u nas i myślę, że sobie poradził. Bulat, no był rezerwowym, jedna bramka, trzy asysty, ocena blisko sześć cztery, uważam, że całkiem przyzwoita. Był to dobry rezerwowy, mam nadzieję, że zostanie z nami na przyszły sezon, bo ktoś taki jak on na pewno nam się przyda. Cresswell, siedemnaście spotkań, zero bramek, zero asyst, zero czystych kont i ocena sześć zero, czyli nie wygląda to zbyt dobrze, ale on dopiero co dołączył tak naprawdę i myślę, że tutaj możemy przymknąć na to oko. Mam nadzieję, że od przyszłego sezonu będzie wyglądał lepiej. No i on jest też jeszcze stosunkowo młody, liczę na to, że będzie się fajnie rozwijał. Esteves nie grał zbyt dużo, jak grał, to robił to średnio, ale myślę, że go tutaj nie będziemy jakoś specjalnie oceniać ze względu na to, że on i tak odchodzi. Timona też nie będę jakoś specjalnie oceniał, bo on też odejdzie. Jensen. No, do niedawna piłkarz, który był bardzo ważny dla naszego zespołu, był to piłkarz pierwszego składu. No niestety teraz widzimy, że rozegrał bardzo mało spotkań i stał się no, takim prawdziwym, głębokim rezerwowym naszej drużyny. Dostawał troszkę szans, dwie bramki strzelił. Ocena sześć siedem, dobra, naprawdę dobra. Gdy grał, to dawał radę, więc jest wciąż naszym cennym rezerwowym, ale czy coś więcej będzie w przyszłych latach, no to ciężko powiedzieć. No i mnóstwo piłkarzy wypożyczonych, niektórzy tutaj widzimy nie grali w ogóle. No więc mamy sprawdzoną już całą tą naszą kadrę, ale widzimy, że ta ocena w ogóle tak leci bardzo w dół, że ja jestem troszkę przerażony. Mam nadzieję, że nie zostaniemy zwolnieni. No bo byłoby bardzo, bardzo przykro. Mamy trochę wiadomości tutaj na czacie, więc przeczytajmy je sobie. No, wszyscy się cieszą, że zostali tutaj wystawieni na listę wypożyczeń, to im pomoże się rozwinąć. Okej, zgadzamy się ze wszystkimi, w porządku. Lecimy dalej, no i czekamy na zakończenie tego sezonu jak na wyrok, można powiedzieć. No bo nie wiemy, jak to wszystko się skończy. Mamy ofertę wypożyczenia na dwa lata, akceptuję to, myślę, że to jest świetna oferta, mam nadzieję, że piłkarz również to zaakceptuje. Więc lecimy sobie dalej. Rozmowy spełzły na niczym, jeśli chodzi o Atletico Madryt, no a my wciąż czekamy na decyzję Estevesa, bo nigdzie nie widziałem decyzji Estevesa odnośnie yy, właśnie tego, gdzie chce dołączyć. Mamy tutaj ofertę za Alena, akceptujemy wypożyczenie roczne bez opcji wykupu, super sprawa. No i mamy ostatnie raporty w tym sezonie. I czy trafi się tu jeszcze ktokolwiek ciekawy? Zobaczmy piłkarzy z, ze Stanów Zjednoczonych. No jest ich tutaj dużo, ale nikt nie wygląda jakoś super. No niestety, więc tutaj wszystkich odrzucamy.
Jeśli chodzi o piłkarzy, piłkarzy z Islandii, no tutaj również nie wygląda to jakoś spektakularnie. Wartość niezła, ale no też już niewystarczająca na to, czego oczekujemy w tym momencie, więc Islandczyków też odrzucamy. No i jeśli chodzi o Anglików, może tutaj przynajmniej będzie jeszcze jakiś talent do podpisania w tym sezonie, ale wydaje się, że też nie. Szkoda. Więc wszystkich tutaj już odrzucamy tych piłkarzy, którzy zostali. Przechodzimy dalej. Pół miesiąca jeszcze nam zostało do końca sezonu. No mamy scenkę, zawodnik wypożyczony. Ok, widzimy, widzimy, że Davis odchodzi na dwa lata. Mam nadzieję, że po tych dwóch latach wróci naprawdę fajnie rozwinięty. No a my lecimy dalej. Ostatnie dni czerwca. Kolejna scenka. Zaraz zobaczymy. To jest Allen, który idzie do Metz na rok. Ok, więc tutaj też udało się dogadać. Lecimy dalej. Mamy jakąś wiadomość na czacie jeszcze, więc może zobaczmy, o co chodzi. Więc przechodzimy sobie do wiadomości. Tutaj mamy potwierdzenia wypożyczeń. Yy, Okej, no wciąż kiepskie nastroje yy, w szatni, jak widzimy, no ale sezon się już skończył, więc już skończmy o tym mówić, że to był zły sezon. Yy, I po prostu skupmy się na przyszłości, o ile ta przyszłość będzie. A czy będzie, okaże się za moment. Czekamy. Mamy mnóstwo wiadomości, że zawodnicy wracają z wypożyczeń. Mam nadzieję, że wrócą naprawdę fajnie rozwinięci i skorzystamy z niektórych zawodników, którzy tam będą. Więc tak, kończymy sezon. Okej, nie jesteśmy zbyt zadowoleni z osiągnięć. Ku naszemu rozczarowaniu nie udało się zrealizować szeregu celów. Mieliśmy nadzieję na większe zaangażowanie, lepsze rezultaty. Mimo wszystko uważamy, że zasługuje pan na drugą szansę, w związku z czym chcielibyśmy, aby poprowadził pan zespół przez jeszcze jeden sezon. Okej, więc słuchajcie, zostajemy, to jest najważniejsze, zostajemy w tym klubie. No a przed nami kolejny sezon niestety, znowu bez europejskich pucharów. Naprawdę nad tym bardzo mocno ubolewam. No ale nic na to w tym momencie nie poradzimy. Słuchajcie, ja nie przeprowadziłem jeszcze wśród was ankiety odnośnie strojów na przyszły sezon, więc wydaje się, że mm, ten odcinek na tym zakończymy. I wszystko, co tutaj się będzie działo, to będzie się działo dopiero w następnym odcinku. W następnym odcinku również wybie- wybierzemy sobie stroje i tak dalej, zaczniemy jakieś ruchy transferowe. Myślę, że troszkę ich będzie trzeba zrobić. Będzie trzeba troszeczkę tą drużynę w ogóle zmienić pod wieloma względami, żeby ten przyszły sezon no, wyglądał dużo lepiej. Wybieramy sobie jeszcze oczywiście tylko puchar, w jakim zagramy w przyszłym sezonie. Tutaj widzimy bardzo mocne zespoły. Mamy tu między innymi Juventus i Barcelonę, zespoły, które zagrały ze sobą w finale Ligi Mistrzów. I myślę, że zagrać z nimi byłoby bardzo ciekawie, a mamy tutaj naprawdę bardzo dużo świetnych hiszpańskich klubów. Puchar Elity Azji, byłoby to naprawdę, byłby to naprawdę ciekawy puchar. Tutaj aż tak dobrych drużyn nie ma, chociaż no tutaj są mocne, ale wydaje mi się, że najciekawiej mimo wszystko wygląda Puchar Elity Azji, więc pójdźmy w to i zagrajmy z naprawdę mocnymi drużynami.
Mm, Okej, więc słuchajcie, do personalizacji klubu przejdziemy sobie już w następnym odcinku. Dzisiejszy na tym zakończymy, więc bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj. No i do usłyszenia następnym razem.